Witajcie moi drodzy, ponieważ wiele osób prosiło mnie o film, jak mieszać kolory na palecie, żeby uzyskać takie barwy, na jakich nam najbardziej zależy, to już pokażę Wam taki krótki film na ten temat. Będziemy potrzebować trzech kolorów. Jest to kolor żółty, jest to taki średni żółty, Permanent Yellow Medium, czerwony karmin, kolor niebieski Primary Blue Cyan, a także farbę czarną i farbę białą. I z tych tak naprawdę pięciu kolorów, czyli trzech podstawowych i bieli i czerni, możemy uzyskać większość kolorów, które nam są potrzebne do malowania obrazów. I już Wam pokazuję, jak takie farby należy mieszać i mniej więcej w jakich proporcjach. Wyciśniemy sobie na początek troszkę tej średniej żółtej. Wyciśniemy sobie troszkę tego karminu. To jest taka zimna czerwień. Wyciśniemy sobie troszeczkę tego niebieskiego Primary Blue Cyan. Tu takie spore ilości wycisnęłam tylko po to, żebyście widzieli. <laughs> Odrobinkę czerni. No nie taka znowu odrobinka się mi wycisnęła. I farbę białą. To jest biel tytanowa. I teraz zaczynamy mieszać sobie te kolory. To są kolory podstawowe, tak? Żeby uzyskać teraz z tego żółtego kolor pomarańczowy, z żółtego i czerwonego kolor pomarańczowy, to dodajemy odrobinkę, zobaczcie, taką maleńką odrobinkę czerwieni do farby żółtej, tak? Ponieważ kolor czerwony ma bardzo mocny pigment, to musimy go dodać naprawdę bardzo, bardzo małą ilość. I zobaczcie, jaki nam powstaje piękny pomarańczowy kolor. Im więcej dodamy żółtego, tym będzie jaśniejszy, a im więcej czerwieni, tym będzie ciemniejszy. Teraz kolejny kolor, który uzyskamy, to będzie fioletowy. Więc bierzemy sobie troszeczkę karminu I dodajemy odrobinkę niebieskiego. I teraz powstaje nam kolor fioletowy. I on jest dość ciemny, ten fiolet, tak, widzicie? Jest dość ciemny. Jeżeli chcecie uzyskać kolor bardziej, ten fiolet bardziej czerwony, to po prostu dodajemy troszkę mniej farby niebieskiej i wtedy ten czerwony będzie, ten fioletowy będzie jaśniejszy. Zobaczcie. A jeżeli chcecie uzyskać ten fiolet bardziej taki niebieski, no to wtedy dodajemy troszeczkę więcej farby niebieskiej. Żeby ten fiolet był taki bardziej żywy, to możemy teraz do tego fioletu dodać odrobinkę bieli. Patrzcie się, dodajemy troszeczkę bieli i wtedy ten fiolet robi nam się taki bardzo, bardzo ładny i jaśniutki, tak? Takie proporcje, jak damy sobie. Teraz możemy zrobić sobie kolor zielony. I teraz w zależności od tego, jak zmieszamy kolory, to tak nam ta zieleń powstanie. I teraz tak, bierzemy sobie farbę żółtą i odrobinkę farbki niebieskiej. I powstaje nam ładna, taka wiosenna zieleń. Zobaczcie. Jeżeli chcemy uzyskać ciemniejszy odcień tej zieleni, to dodajemy troszkę więcej niebieskiego. Mieszamy i powstaje nam zieleń ciut ciemniejsza, tak? Jeżeli natomiast chcielibyśmy uzyskać jeszcze inny odcień zieleni, to bierzemy sobie żółty, troszkę tego niebieskiego i możemy sobie domieszać odrobinę tej farby czerwonej, tego karminu. Teraz nam powstanie taka zieleń, która będzie sprawiała wrażenie takiej bardziej butelkowej. Zobaczcie. Zupełnie inny odcień zieleni, prawda? Teraz się nam te farby błyszczą. O, w ten sposób Wam to pokażę. Zobaczcie, ile fajnych odcieni można uzyskać tylko z tych trzech kolorów. Teraz zrobimy sobie taki kolor może morski. O, właśnie morski. Potrzebujemy, czyli taki turkus, tak? Czyli potrzebujemy teraz troszkę farby niebieskiej, tak? Troszkę żółtej I odrobinkę bieli. I teraz powstał nam kolor też zielony, ale taki turkusowy, tak? Taki morski. Kolejny kolor, który możemy uzyskać z tych trzech kolorów, to jest kolor piasku. I na przykład, w jaki sposób to robimy? Bierzemy sobie farbę żółtą, odrobinę tej pomarańczowej, czyli tej czerwieni, którą tutaj mamy zmieszaną. Tak, mamy kolor pomarańczowy i dodamy do tego bieli. Jeszcze troszkę. I zobaczcie, jeszcze odrobinkę czerwonego i jeszcze odrobinkę bieli. I wychodzi nam kolor, jeszcze troszkę bieli. I wychodzi nam kolor piaskowy. Tak? To jest taki ładny kolorek, taki jakim malujemy piasek na plaży. Jeżeli chcemy uzyskać kolor brązowy, to musimy wymieszać czerwień, niebieski i żółty. Wymieszamy sobie te wszystkie kolory ze sobą. Jeszcze troszkę żółtego dodajemy. Jeszcze troszkę żółtego. Mieszamy je wszystkie razem i teraz w zależności od tego, jaki odcień oczywiście tego brązu chcemy uzyskać, no to musimy w takich proporcjach sobie to zmieszać. Jeżeli chcemy mieć taki jaśniejszy brąz, no to dodajemy troszkę więcej farby żółtej i zobaczcie, powstaje nam kolor brązowy, tak? I z tego koloru brązowego też w zależności od tego, w jakich proporcjach dodamy farby, to możemy uzyskać albo ciemny brąz, albo jasny brąz. Teraz dodamy do tego troszkę więcej farby niebieskiej i czerwonej. I teraz powstaje nam ciemny brąz, tak? Zobaczcie, ciemnobrązowy kolor. Jeżeli chcielibyśmy na przykład uzyskać taki kolor piaskowy, ale w troszeczkę innym odcieniu niż ten, to teraz musimy do tego koloru dodać troszeczkę sobie bieli. Zobaczcie, powstanie nam taki, jeszcze troszkę teraz żółtego dodamy, tak? I powstanie nam taki kolor piasku, ale taki jakby troszeczkę bardziej przybrudzony, tak? Zobaczcie, mamy to, nie? To jest taki szarawy, tak? Ale lekko wpadający w taki piaseczek. Teraz kolejny kolor, który możemy uzyskać, to jeszcze inny odcień, na przykład zieleni. To będzie taki kolor oliwkowy. Bierzemy sobie farbę żółtą i bardzo maleńką ilość farby czarnej. Mieszamy sobie ze sobą te dwa odcienie.
Jeszcze troszkę więcej. I zobaczcie, co się dzieje. Powstaje nam kolor taki oliwkowy, tak? Tutaj Wam go pokażę. Jeszcze inny odcień zieleni w tym momencie, prawda? Kolejny kolor, który możemy tutaj z tych farb uzyskać, to na przykład taki, coś w rodzaju takiej ochry, tak? Coś w rodzaju ochry. To jest żółty, trochę czerwieni i odrobinka tej zieleni, którą wcześniej sobie zmieszaliśmy. I powstaje nam taka ochra. Zobaczcie, tak? To jest taki pomarańczowo, jakby wpadający w taki ziemisty, leciutko kolor. Dobra, następny. Możemy spróbować sobie zrobić teraz ten tak zwany błękit pruski, którego ja tak często używam tutaj w tych naszych filmach. To będzie kolor farba niebieska. Dodamy do niej troszeczkę farby żółtej i troszeczkę farby czerwonej. W takich maleńkich ilościach, tak? Zobaczcie, powstaje nam coś w rodzaju takiego bardzo ciemnego turkusu. Tak, jeszcze troszkę można więcej niebieskiej dodać i jeszcze troszkę więcej czerwonej. I jeszcze żółty. O, i teraz mamy tutaj ten tak zwany błękit pruski. Widzicie? To jest taki niebieski wpadający lekko w zieleń. Nie wiem, czy to się tutaj dobrze odbija, czy te kolory to... O, coś takiego. Teraz będziecie to dobrze widzieć, tak? Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Jeżeli chcecie uzyskać taką ultramarynę na przykład, tak, a nie macie ultramaryny, to jest taki niebieski, ciemnoniebieski wpadający nam lekko w fiolet, to teraz musimy sobie wziąć odrobinkę tego niebieskiego i dodać troszeczkę czerwieni. Przemieszamy leciutko. To musi być ta czerwień karmin, tak? Przemieszamy sobie leciutko. Jeszcze odrobinkę. I mamy w tym momencie kolor bardzo podobny do tak zwanej ultramaryny. Tak się różnią te kolory. <laughs> A teraz Wam tutaj pokażę na tej palecie te wszystkie kolory podstawowe, żebyście też widzieli, jak one wyglądają w takiej czystej postaci. To jest żółty średni, To jest karmin, a to jest ten niebieski primary blue, cyjan. Proszę bardzo. I tyle odcieni uzyskaliśmy, korzystając tylko i wyłącznie z trzech podstawowych kolorów. I oczywiście z czerni i z bieli. Jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. Nie zrobiliśmy sobie jeszcze koloru szarego, tylko sobie muszę wymyć porządnie pędzelek. I kolor szary uzyskujemy mieszając biel i odrobinę czerni. I teraz w zależności od tego, ile czerni tutaj dodamy, tak, to taka będzie moc tego naszego szarego koloru. Tu mamy szary. Jeżeli chcemy uzyskać taki kolor, ja to nazywam gołębi, to musimy sobie dodać odrobinkę do tej szarości, tej farby niebieskiej. I uzyskujemy taką niebieskawą szarość. Tak? Taką niebieskawą szarość. Zobaczcie, ja dodaję po takiej naprawdę maleńkiej odrobince. I to jest taka chłodna szarość niebieskawa. Ona się różni od tej szarości tutaj. Ta jest taka tylko z czystej czerni, a ta szarość gołębia jest z takiej czerni z odrobiną niebieskiego i z bieli. A zobaczmy, co się stanie, jeżeli do tych kolorów dodamy jeszcze czerwony. Zobaczcie, powstaje nam tutaj kolor taki różowy, tak? Bo różowy też możemy uzyskać, mieszając sobie farbę tą czerwoną, czyli ten karmin, ze zwykłą bielą. Czyli bierzemy sobie biały, dodajemy odrobinkę tego karminu. Teraz nam powstanie czysty róż. Czyściuteńki różowy. I też nasycenie tego koloru będzie zależało od tego, ile czerwieni dodaliśmy do bieli. Tutaj może Wam zrobię ten różowy. Zobaczcie, jaki ładny odcień różu nam teraz tutaj powstał. Jeżeli chcecie uzyskać troszkę ciemniejszy, to dodajecie troszeczkę więcej i mamy ciemniejszy, prawda? Jeżeli natomiast chcecie uzyskać taką magentę, to mieszamy sobie czerwień z bielą i dodajemy odrobinkę tego takiego fioleciku, czyli czerwony, niebieski. Robimy sobie fiolet Jeszcze więcej czerwonego. Tak? I dodajemy tutaj do tego różu jeszcze więcej czerwieni. Teraz troszkę białego. I powstaje nam kolor, który jest bardzo, bardzo podobny do magenty. Jeszcze troszkę więcej czerwieni. Jeszcze troszkę więcej białego. Zobaczcie, trzeba to robić naprawdę bardzo, bardzo cierpliwie. I mamy tutaj magentę, tak? Taką troszkę zgaszoną, ale możecie dodać troszkę więcej jeszcze czerwieni, wtedy ta magenta będzie taka bardziej żywa. Już Wam pokażę. O, tak? A jeżeli dodamy do tego troszkę więcej bieli, no to nam się zrobi jeszcze inny odcień różu. Widzicie? Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Kochani, bawcie się dobrze tym mieszaniem kolorów. Nie zrażajcie się, zróbcie sobie swoją własną paletę. Próbujcie odcienie, próbujcie proporcje też, bo proporcje też są bardzo, bardzo ważne. I co jeszcze? Pamiętajcie o jednej rzeczy, że jak mieszacie kolory, to róbcie to naprawdę bardzo ostrożnie. Pamiętajcie, żeby jak chcecie wymieszać sobie jakiś odcień, to żeby do jasnej farby dodawać po odrobince farby ciemnej. Nigdy na odwrót. Zawsze po troszeczku farbki ciemnej do jasnej i wtedy będziecie mogli stopniowo, stopniowo mieszać sobie kolory. Jeżeli byśmy zrobili odwrotnie, czyli na przykład żółty dodali do czerwieni, to nie udałoby nam się tej czerwieni tak bardzo rozjaśnić, żeby nam powstał piękny pomarańczowy kolor, tak? Czyli zasada jest taka, po odrobince ciemnego koloru do jasnego i po troszku, po troszku, po troszku, po troszku mieszamy. I to chyba tyle już dzisiaj. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do komentowania, do tego, żebyście tutaj zadawali mi te pytania w komentarzach. Ja postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć, a jeżeli będzie trzeba, to zrobię jeszcze dla Was kolejny film. Dziękuję Wam bardzo.